Tykający zegar odmierzający czas. Zamknięty pokój, zagadki, tajemnice. A w tym wszystkim ty, bystry, zwinny, zaradny. Brzmi ciekawie? Teraz i ty możesz poczuć się jak bohater filmu i wraz z przyjaciółmi zagrać w grę. Twórcy tak zwanych escape roomów przenieśli gry przygodowe do realnego świata. Na czym polega ta zabawa?
Polega na tym, żeby gracze będący zamknięci w pokoju na godzinę wyszli stąd o własnych siłach, ale siłach umysłowych tylko i wyłącznie. Mają za zadanie rozwiązać kilkanaście zagadek logicznych, będących ciągiem logicznym, czyli otwierając pierwszą rzecz, znajdą tam podpowiedzi do kolejnych, bądź do kolejnej i muszą logicznie myśleć, co z czym połączyć, kiedy, w jaki sposób.
Jesteśmy w jednym z warszawskich escape roomów. Escape Plan mieści się w opuszczonym szpitalu przy Alejach Jerozolimskich. Nie da się ukryć, że już samo miejsce jeży włos na głowie. Możemy tutaj spróbować wydostać się z dwóch pokoi – szpital i Sherlocked.
Pokój Sherlock oczywiście nigdy nie było tutaj Sherlocka Holmesa, chociaż niektórzy jak tutaj przychodzą i wprowadzam ich do gry, e, naprawdę są podnieceni tym, że wchodzą do gabinetu e, detektywa. Jeżeli chodzi o szpital, e, no to atmosfera chyba zagęszcza się bardzo w momencie, kiedy właśnie gracze są wprowadzani do pokoju, do gry, e, ponieważ gra szpital jest oparta na faktach. Scenariusz zaczyna się od historii, która miała miejsce tutaj jeszcze jak szpital funkcjonował, a mianowicie dwóch panów postrzelonych podczas napadu w centrum Warszawy trafiło do tego szpitala. Żeby dowiedzieć się, co było po operacji, to trzeba przyjść i zagrać.
Według strony lockme kropka p l w Warszawie są trzydzieści cztery firmy posiadające siedemdziesiąt sześć escape roomów. Pokoje różnią się od siebie klimatem i stopniem trudności. Czy podczas gry uczestnicy mogą liczyć na pomoc z zewnątrz?
To nie jest tak, że uczestnik jest pozostawiony sam sobie. Cały czas grupa jest monitorowana przez nas, przez, przez kamery. No i widzimy, co się dzieje w środku, więc gdyby grupa się na czymś zablokowała, miała jakiś problem, zawsze może poprosić o podpowiedź.
Quest Hunt znajduje się przy ulicy Wilczej sześćdziesiąt sześć. Tutaj możemy przeżyć przygodę w dwóch klimatycznych pokojach o nazwach Odyseja Kosmiczna i W pogoni za Białym Królikiem. Jakie są wrażenia ludzi po wyjściu z nich?
U nas zazwyczaj mówią, że jest bardzo ładna scenografia. Staraliśmy się utrzymać taki e, odpowiedni klimat, więc w pokoju w Pogoni za Królikiem to jest to klimat taki bardziej przyjemny, sielankowy, gdzie jest dużo zieleni. Natomiast w Kosmicznej Odysei atmosfera jest bardziej napięta, tam są bardziej ciasne przestrzenie, zimne pomieszczenia. Staraliśmy się też zagrać światłem i kolorem, i tym, jak pomieszczenia są umieszczone, jak ukształtowane, więc myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś, coś przyjemnego.
W obydwu prezentowanych Wam dzisiaj miejscach znajdziecie zniżki dla studentów U W. Także nie ma co się dłużej zastanawiać. Bierzcie znajomych i do dzieła!